Szybko.
Czekaj.
To gdzie ją zostawimy? Na parterze? Czy na S?
Na S. Te drzwi trzeba trzymać, czy nie trzeba?
Nie trzeba. I zostawiamy, tak?
Nie no i na drugie jedziemy jeszcze.
I postaram się zostawić, nie?
Mhm.
Jedziemy dwuskrzydłówką w szpitalu imienia Wiktora Degi.
Wow.
Zostawiamy ją tu, co? Jest bezpiecznie.
No możemy. Albo na... Nie wiem.
Tak, zostaw.
Dawaj na parter.
Zawsze wam będzie odpowiadał nasz kolega Kacper.
Witam.
Zostawimy ją otwartą najwyżej. Mhm.
No. Czekaj, to jest.
Dobra.